Podchodzi Ewronka. Dobrze. I ruszyły. Ewronka ostatnia, prowadzi tam Adrenalinę, jest tam bardzo blisko Tangerine, dalej Juchas, Orbita, Muskarino, El Cozio i na ostatniej pozycji Ewronka. I 1000 metrów do celownika prowadzi wyścig Adrenalinę. Na drugiej pozycji Orbita, trzecia Tangerine, Juchas, Muskarino, El Cozio i Ewronka. Na czele stawki Adrenalinę. Adrenalinę, Orbita. I za chwilę wyjście na prosto. Wszystkie konie są raczej blisko siebie. Adrenalinę wyszła dużym, dużym kołem. Sporo tam zarobiła Tangerine. Zarobił, bo to ogier Tangerine. Tangerine jest na pierwszej pozycji na około 400 metrów przed celownikiem. Finiszuje Orbita, Juchas, Muskarino, Adrenalinę, ale z tym, że na czele zdecydowanie jest Tangerine. Tangerine jest na pierwszej pozycji, finiszuje znakomicie Muskarino. Tangerine, Muskarino, Tangerine, Muskarino, Tangerine, Muskarino w celowniku, następnie Orbita, Ewronka, Juchas, Adrenalinę i El Cozio.